Pierwszego lipca to obok dwudziestego piątego października ważny dzień dla wszystkich właścicieli psów. Są to dni związane z obchodami Dnia Psa. W tym roku w ich świętowanie włączyła się Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Zawierciu. W piątek pierwszego lipca zorganizowała Dzień Psa.
Hasło przewodnie naszej imprezy, naszej, towarzyszące naszej imprezie to jest przynieś karmę, a otrzymasz książkę. Żeby urozmaicić tą imprezę, zaprosiliśmy pana weterynarza, zaprosiliśmy panią behawiorystkę od zwierząt, która prowadzi szkolenia, i panią z salonu pielęgnacji psów, żeby mogły właśnie odpowie- żeby mogli odpowiedzieć na pytania osobom, które przyszły ze swoimi pupilami.
A pytań od właścicieli psów nie brakowało.
Kilku zainteresowanych pytało mnie o takie rzeczy jak pchełki, kleszcze. To jest no, plaga od wiosny do jesieni. No, można odpowiedzieć, że preparatów jest bardzo dużo. Są to preparaty, które się wylewa na skórę psa w postaci płynu. Są preparaty, które stosowane są w postaci obroży i już są nawet dostępne tabletki, które pies y, może łykać i też działają przeciwko i pchełkom, i kleszczom.
Jak mówią specjaliści, ważnym problemem dotyczącym psów jest ich agresja wobec innych zwierząt i ludzi. Jej przyczyną są błędy, oczywiście ludzi.
Okres socjalizacji pierwotnej to jest pierwsze szesnaście tygodni życia psa i to jest bardzo ważny okres wychowania naszego pupila i trzeba wtedy położyć szczególną uwagę na zapoznanie z innymi ludźmi, z psami, ze zwierzętami, na pozytywne zapoznanie. Wtedy pies ma się przyzwyczaić do pewnych rzeczy, nie wystraszyć i wtedy te zarówno psy, jak i ludzie będą normalną częścią składową otoczenia psa. Jeżeli to się stanie później, mogą się przyzwyczaić, natomiast już to nie będzie taka faktycznie część psiego życia oczywista.
Podczas Dnia Psa można było zobaczyć również wiele ciekawych sztuczek w wykonaniu psów.
No, to jest cocker spaniel y, angielski, bardzo przyjemne zwierzę. No trudno sobie wyobrazić, żeby, żeby go nie było w domu po prostu. Brakowałoby go jak, jak normalnie, jak normalnie członka rodziny.
W ramach Dnia Psa zebrano ponad sto kilogramów karmy dla czworonogów. Należy o nie dbać. W końcu to najlepsi przyjaciele ludzi.